Witam z powrotem w Animal Crossing. Albo jakby to powiedział Nook... Czemu ja to próbuję zrobić nawet? Zanim przejdziemy do pierwszej slash szóstej porady, to zapomniałem powiedzieć w poprzedniej części o odwiedzaniu wysp i o tym, że chętnie zobaczę wasze wyspy i chętnie bym z wami pograł. Czy to chcemy zrobić stream z waszych wysp, czy pograć prywatnie, to trzeba to ustalić na Discordzie, więc wbijajcie i może coś ugadamy, nie przedłużając. Zaczynajmy. W tym temacie mam dość sporo do powiedzenia, więc ta porada prawdopodobnie będzie najdłuższa z wszystkich. Bo jak mówiłem już w poprzedniej części, mieliśmy bardzo długi live z Justyną. Z systemu co-op od początku gry przez jakieś 16 godzin. Tak więc jesteśmy już dość wprawieni w ten system i możemy się wypowiadać. By the way, Twitch w opisie. Gra ma kanapowy co-op, czyli na jednej konsoli aż do 4 graczy i co-op online aż do 8 graczy. System ten działa w taki sposób, że jeden gracz jest liderem, a reszta jego pomocą. Jedynie lider może otwierać ekwipunek, korzystając z przedmiotów i gadać z NPC-tami. Tak, wiem, jest to trochę posrane i zgadzam się z tym, ale jest to do zniesienia. To, co podniesie pomocnik, trafia prosto do skrzynki w centrum Nooków i można wciąż z tego korzystać. Dodatkowo pomocnicy mogą korzystać z narzędzi i mogą pomóc nam łowić, rąbać drewno, zbierać minerały. Nawet udało nam się odkryć z Justyną pewien feature, który jest odrobinę zepsuty. Już zapewne wiele razy zdarzyło ci się rozwalić łopatę, wędkę, siekierę, jakiekolwiek inne narzędzie i właśnie tu jest ten mój feature myk. Pomocnicy, jako że nie mogą otwierać ekwipunku i korzystać z craftingu, to gra nie chce ich karać, niszcząc im narzędzia. Tak więc każde narzędzie w rękach pomocnika jest niezniszczalne. Jeżeli aktualnie jesteś liderem, to możecie się umówić, że pomocnicy kopią albo rąbią drewno, a ty tylko zbierasz. W ten sposób o wiele szybciej idzie grind i nie trzeba robić miliona narzędzi. Jeżeli czujesz się wykorzystany albo nie chcesz wykorzystywać drugiej osoby, bo odwalała całą brudną robotę, to w każdym momencie można szybko zmienić lidera, przechodząc do aplikacji Call Resident i potem jak dostanie lidera, to ty będziesz pomocnikiem i ty będziesz mieć niezniszczalne narzędzia. Jest też mniej bólodupny sposób na zmianę lidera, czyli kliknięcie minusa na joysticku. Jest to szybki bind do tej aplikacji. Jeżeli już ktoś z nami jest na wyspie... <laughs> Ej, nie wyzywaj mnie jeszcze w komentarzach. <laughs> Wiem, że jest jeszcze jeden sposób i nie martw się, już o nim wspominam. Jest to najlepszy i najszybszy sposób na zmianę lidera. Do tego stopnia, że zdecydowałem się grać z Justyną na Joy-Conach zamiast korzystać z oddzielnych padów, ponieważ do tej opcji potrzebny jest czujnik ruchu, którego mój pad nie ma. Podczas gry wystarczy, że lider zatrzęsie joystickiem i od razu pokaże się zapytanie o zmianę lidera. Następnie osoba, która chce być liderem, trzęsie joystickiem i lider przechodzi na tą osobę. Zajmuje to sekundę i naprawdę bez tej opcji ten system liderowania by był utrapieniem.
Zapewne wielu z Was się zastanawia, czemu dodali taki głupi system. I nam też to sporo zajęło. Zrobiono tak tylko dlatego, żeby podczas gry online czy udostępniania wyspy innym jakieś obce trolle nie mogły przenosić i kraść rzeczy. Każda rzecz, którą podniosą, wykopią, wyłowią z twoich minerałów i tak trafi do skrzynki w centrum, którą tylko lider może otworzyć. No dobra, rozgadałem się o czymś mało ważnym, to teraz szybko powiem o najważniejszej rzeczy w obu tych poradnikach razem wziętych, czyli Terraform. Jej, ale co to? No, ja jeszcze tego nie mam, więc musicie mi teraz zaufać na słowo. Moją wiedzę czerpię z innych źródeł internetowych i redditowych. Wiem, wiem, nie znasz się, to się nie wypowiadaj, ale jest to naprawdę ważne i to nawet do tego stopnia, że przyznam się od razu, że nie korzystałem z tego narzędzia, mimo że robię o nim poradnik w tym momencie. No w zasadzie to nie jest poradnik o tym narzędziu, a raczej samo przedstawienie wam, że coś takiego istnieje i do czego to służy. Odblokujecie to po kilku dniach na wyspie i pozwala ono na modyfikowanie terenu, czyli na przykład na tworzenie rzek, wodospadów, gór, ale też zasypywanie jezior i robienie pochyłych wejść na górę, tak aby nie trzeba było ciągle używać drabiny. Jest to o tyle ważne i dlatego wspomniałem o tym w poprzedniej części, ponieważ może to zmienić każdy plan na każde miasto i wprowadza coś nowego i świeżego. Teraz już nie tylko można budować dom, sadzić drzewa, stawiać płoty, dekorować wyspę itp., ale też zmieniać jej całą strukturę, łącznie z rzekami, górami, jeziorami. Jak dla mnie jest to super możliwość i otwiera nam wiele nowych dróg na rozplanowanie wyspy, ale też łączy się to z wielką odpowiedzialnością. Sama myśl o tym powoduje, że nie mogę usiedzieć i odliczam kolejne godziny do dostania tego w swoje łapki. Ale też boję się, że gdy już będę miał taką możliwość, to nawet kwarantanna to będzie za mało, abym zdążył się wszystkim zająć. Więc to moja rada, łączona z poprzednią o kustomizacji wyspy. Lepiej najpierw poczekać na możliwość modyfikowania terenu, tak aby dopiero później zmienić sobie teren, layout wyspy i połączyć to jakoś z naszymi planami. No, a teraz <laughs> na telefon. Ohajo! <laughs> Czemu jesteś na telefonie? Jest tego bardzo prosty powód. Aplikacja Nintendo Online. Tak, ta aplikacja do Splatoon, która nigdy nie była do niczego przydatna. W końcu tu jest, z update'em, który zmieni nasz Animal Crossing w coś wspaniałego. Zapewne każdy już odkrył aplikację na Nookphonie w grze o nazwie Custom Designs.
gdzie możemy robić pixel arty, które można założyć jako koszulę albo powiesić na ścianie. No fajny system, ale komu by się chciało tworzyć wszystko, co można dzięki temu zrobić? Przecież można tak zaprojektować całe ubranie, dom i nawet chodniki na zewnątrz, tym bardziej, że po ulepszeniu aplikacji możemy robić jeszcze czapki, spodnie i innego rodzaju ubrania niż tylko bluzki. Niektórzy ludzie są na tyle uzdolnieni, że Custom Designs będzie dla nich jedynym narzędziem, którego będą używać do zrobienia całego świata. No, ja taki uzdolniony nie jestem, więc mnie omija ta zabawa. Ale czy aby na pewno? Może wrócimy na chwilę do tej apki na telefon. Jeszcze wejdźcie na główny Discord dla fanów nowego Animal Crossing. Zostawię do tego link w opisie. Może nawet zajrzyjcie na mój Discord. Tam też możemy się wymieniać naszymi pomysłami i designami. Ale jako że mój Discord jest <laughs> aktualnie martwy jak moi sąsiedzi, to skorzystajmy z Discorda przygotowanego dla fanów. Na tym Discordzie możemy znaleźć dział kody QR i zobaczyć, że wiele osób tworzy tam naprawdę wspaniałe obrazy i udostępnia je w formie kodu. No, zapewne się domyślacie już, co trzeba zrobić. Tak więc po raz trzeci, tym razem naprawdę, zacznijmy w końcu mówić o tej apce. Jesteśmy w głównym menu. Tutaj wybieramy Animal Crossing. Po zalogowaniu się do apki, co ja zrobiłem już wczoraj, pokazują nam się takie opcje. Jest tutaj paszport z gry, designs do ściągania pomysłów innych, którzy byli chętni na tyle uprzejmi, aby się z nami tymi projektami podzielić. Jest to też funkcja klawiatury, która pozwala nam w szybki sposób pisać i wysyłać wiadomości do gry, tak aby inni ludzie widzieli, co piszemy, bez potrzeby bicia się z klawiaturą na Switchu za każdym razem. Mamy też funkcję Best Friends, jest to po prostu friendly z gry oraz ustawienia, których nie będziemy teraz omawiać. Wchodzimy do Designs i wybieramy opcję Scan a QR Code. Znajdujemy na Discordzie albo z jakiegoś innego źródła gotowy kod do designu i przykładamy do niego telefon, tak abym mógł go zeskanować. Tada, teraz klikamy Save i wracamy do naszej gry, aby odebrać w aplikacji Custom Designs nasz pobrany obraz. Wystarczy, że przejdziemy w zakładkę Download i nadpiszemy jakiś pusty wzór. Teraz wystarczy pyk na ścianę i możemy się modlić do naszego nowego Poga.
Na początku gry mamy bardzo ograniczony ekwipunek, co wyprawę miałem za dużo przedmiotów i musiałem przerzucać je i zostawiać wiele z nich na obcych wyspach. Dlatego z własnego doświadczenia polecam wam jak najszybciej uzbierać mile i polecieć do sklepu po powiększenie ekwipunku. Jest on trochę drogi, 5000 mil, i potrzebne będzie odrobinę ciułania, ale za to efekt jest wow. Dodaje on całkowicie nowy pasek do naszego ekwipunku, co jest już chyba wystarczające, aby na dobre przestać się martwić o miejsce. Co najlepsze, później w grze będzie możliwość ulepszania ekwipunku jeszcze raz. Wtedy to już zupełnie czapki z głów. Jeżeli myślisz, że możesz zaoszczędzić i kupić powiększenie ekwipunku później, albo nawet wcale, to się grubo mylisz. Po pewnym czasie, jak przyjdą nowe narzędzia, zauważysz, jak ciężko jest utrzymać wszystko w kupie. Gdy same najpotrzebniejsze przedmioty zabierają połowę miejsca, a chcesz się wybrać na nową wyspę po nowe drzewa i surowce, które się nie stakują i zapełniają cały ekwipunek. Jako że kupiłem już u siebie powiększenie, to nie mam teraz tego w sklepie, ale chętnie podzielę się z wami naszą pierwszą reakcją i materiałem z live'a, gdzie Justyna kupiła to po raz pierwszy. Pewnie jeden pasek.
Mhm.
Nice.
No.
Bigas ekwipunek.
A tobie dużo brakuje?
Sporo. Ja ciągle wydaję. <laughs> Tak w ogóle nie wiem, ale możliwe, że początki nasze wrzucę podobnie jak serię z Pokemonów na mój drugi kanał od live'ów i innych wygłupów. Właśnie link do niego też postaram się umieścić w opisie, jeżeli kogoś interesują stare dobre zagrajmy w, albo nie mogą trafić na nasze live'y, to zapraszam tam. Niby kolejny temat, a porada taka sama, czyli zwiększenie ekwipunku. No może nie do końca, bo porozmawiamy tutaj nie tyle o zwiększeniu ekwipunku, co o zakupieniu i używaniu schowka. Gdy się pierwszy raz wprowadzimy, dostaniemy startowy namiot i informacje o długach, które należy spłacić za pomocą mil. I tak, to jest pierwsza rzecz, którą musimy zrobić. Po spłaceniu długu można poprosić o kolejny dług i zbudowanie domu w miejsce namiotu. Powiększa nam to odrobinę nasze miejsce zamieszkania, pozwoli nam modyfikować ściany i podłogę oraz, co najważniejsze, dodaje nam olbrzymi schowek. Wiem, że może nie jest taki olbrzymi na długą metę, ale do czasu następnego ulepszenia, które no tanie nie jest, prawie 100 tysięcy, to na spokojnie nie zapełnimy nawet połowy tego schowka. Jeżeli już mamy większy dom, to wystarczy, że sobie do niego wejdziemy, klikniemy prawy przycisk na D-padzie, ewentualnie gałkę, a następny prawy przycisk, jeżeli gramy na jednym Joy-Conie. Przejdziemy w ten sposób do schowka, w którym możemy składować rzeczy. Możemy stamtąd coś wyciągnąć, albo otwierając ekwipunek w domu możemy coś do niego schować. Schowek można posortować, jest podzielony na ładne kategorie, dzięki czemu nic się nie zgubi i nie musimy niczego szukać przez godzinę. No dobrze, jeżeli chcecie więcej porad z Animal Crossing, dajcie mi o tym znać łapkami oraz w komentarzach, a z wielką chęcią zrobię tego więcej. Jest o czym mówić, mam jeszcze dużo pomysłów na kolejne porady, jak na przykład o akwariach dla zwierząt, uzupełnianiu muzeum itp. Aktualnie Animal Crossing jest jedną z moich ulubionych gier, a to naprawdę dużo, bo sporo tych gier ograłem. Jeżeli masz Nintendo Switch, to serdecznie polecam, na pewno nie pożałujesz. Zapraszam na Discord, gdzie możecie zadawać pytania i składać propozycje na inne poradniki i uważajcie teraz na wirusy, lepiej zostańcie w domu i pograjcie z nami w Animal Crossing. Zdrowia wszystkim, see ya!